Jakie możecie mieć korzyści z tego, że jesteście tutaj dzisiaj, z tej części prezentacyjnej? Prywatnie, tak, jeśli macie rodziny, czyli rodziców, kto ma rodziców, to możecie na pewno skorzystać w komunikacji na przykład z mamą, która ciągle coś tam, albo z tatą, który coś tam. Jeśli macie teściów, kto ma teściów? O to tym bardziej możecie skorzystać przy kontaktach z nimi. Jeśli macie dzieci, kto ma dzieci? To, to bierzcie też te informacje do siebie jako rodzice, którzy wychowują dzieci, tak? I mogą dla nich zrobić coś więcej, coś lepiej, coś inaczej, tak jak z coachingiem, tak? W sumie o to nam wszystkim chodzi, żeby to było bardziej efektywne i bardziej przyjemne dla wszystkich. Jeśli ktoś ma własną rodzinę, męża, żonę, partnera, partnerkę, przyjaciela, przyjaciółkę w dowolnych konfiguracjach, tak, to też jest
I ilościach.
i ilościach, <laughs> to też jest wiedza, którą możecie wykorzystać. Teraz tak, zawodowo. No, wiem, że na sali są tak, osoby, które są już coachami, osoby, które chcą być coachami, być może osoby, które są trenerami, prowadzą szkolenia, bądź, nie wiem, zarządzają ludźmi, zarządzają zespołami. Wszystkie informacje, które przekażę, możecie również jakby przez ten filtr przerzucać i zastanawiać się, jak to wykorzystać dla swoich firm, klientów i tak dalej. Ja będę też wracać i od czasu do czasu przypominać, że na przykład, a jeśli jesteś coachem, to tutaj ważna informacja jest dla Ciebie, bo...